Przyjechałem nauczyć się rogarstwa. Było to dla mnie szokiem, że na, znaczy wyobrażałem sobie, że będzie to jakieś powolne, powolne pokazywanie czy omawianie czegoś, tak jak to, nie wiem, uczestniczyłem kiedyś w jakichś szkoleniach, to przeważnie to było na takiej zasadzie, a tu nagle na pierwszych zajęciach zrobiłem swoją pierwszą w życiu tabakierkę. I było to dla mnie dużym szokiem, że można, może przyjść taki laik z ulicy jak ja i zrobić od razu, oczywiście pod, pod wodzą tutaj mistrza, pod czujnym okiem, ale zrobić coś, co wygląda jak tabakierka i służy jako tabakierka. Na kolejnych zajęciach była następna i następna i jeszcze jedna. Można powiedzieć, że się wciągnąłem w tą, w tą pracę z rogami do tego stopnia, że zacząłem sam robić w domu już tabakierki. I na wzór, tu, wzór tutaj pana Jana zacząłem odpowiednie maszyny kupować i tak wciągnąłem się tak naprawdę konkretnie, że mam w sumie swój warsztat taki na razie taki amatorski i sobie takie w domu rzeczy różne robię.
Jak im idzie przede wszystkim po tych kilku miesiącach?
No jak, jak przykładowo się przekładają i przyjeżdżają na te zajęcia, to idzie bardzo dobrze. No, bo to, to musi mieć do tego chęć i trochę wyobraźni. No, przykładowo, żeby zrobić taki tobakierę, to trzeba to mieć trochę wyobraźni w głowie, żeby po prostu wiedzieć, co chce zrobić. Przeważnie przychodzą tacy, co chcą i mają zainteresowanie do tego.
No ogólnie to ja jestem zainteresowany kaszubszczyzną i ogólnie kulturą kaszubską. No i lubię też tabakę, dlatego chciałem nauczyć się tego rogarstwa. Bardzo lubię majsterkować, dlatego zdecydowałem się wziąć udział w tych warsztatach. Żeby nauczyć się samego rogarstwa, no to trzeba masakrycznie dużo poświęcenia, cierpliwości No a sam taki róg do tabaki, taka tabakiera zajmuje mniej więcej od pięciu do sześciu godzin, jeżeli jest takiego rozmiaru, nie? Zazwyczaj najpierw się rozgrzewa taki róg, później się go szlifuje, żeby zdjąć z niego warstwę, która została spalona. Następnie robi się dziurę, obrabia się go już takie ostatnie szlify. No ale zazwyczaj te ostatnie szlify najdłużej zajmują, ponieważ trzeba zdjąć z niego wszystkie rysy i szramy. No i następnie robi się dziurę, z której będzie lecieć tabaka. Zamierzam dalej to kontynuować. No to tak naprawdę jest taka, takie hobby, no bo wiadomo, czas poświęcony, a cena takiego arcydzieła, no to nie, nie współgra, ale no bardzo mi się to podoba.
Decyzja wypłynęła z tego, że tak naprawdę to od czasów gimnazjalnych nie miałem za bardzo okazji, żeby stworzyć coś własnego. Tak naprawdę kleiłem kiedyś modele, wycinałem, czy to papierowe, czy to plastikowe i w pewnym momencie ta pasja jakby zaniknęła. No a później już w takim kierunku nie szedłem, dlatego pomyślałem sobie, że bardzo wielkim wyzwaniem byłoby właśnie wzięcie udziału w kursach rogarstwa, a tym bardziej pod okiem takiego specjalisty i mistrza jak pan Jan. I no jestem bardzo, bardzo zadowolony, a już tak szczególnie dlatego, że już na pierwszych zajęciach, gdzie myślałem, że będziemy zgłębiać może teorię, troszeczkę tam porozmawiamy ogólnie o, o tabakierach, od razu poszliśmy już do, do stołu, dostaliśmy swoje narzędzia i już tak naprawdę na pierwszych zajęciach wykonaliśmy już pierwsze małe dzieła sztuki, czyli tabakiery. I, no i było to zaskakujące. Oczywiście bez, bez pomocy pana Jana byłoby to absolutnie niemożliwe za pierwszym razem i, i bardzo, bardzo wiele nam, i w szczególności mi przy tym pomagał. Natomiast no, byłem zaskoczony, że po pięciu godzinach już w ręku miałem coś własnego, gotowego, gdzie jakiś tam procent udziału w tym wszystkim miałem. Jest trudno zrobić coś naprawdę pięknego i, i trzeba być no, specjalistą, trzeba mieć to oko, żeby stworzyć naprawdę jakieś takie małe dzieło sztuki, natomiast dla mnie jest to relaksujące.
Trzeba po prostu mieć dobrego nauczyciela, żeby po kolei pokazał po kolei kolejność wykonywania prac. Bo nie powiem, że w domu próbowałem zrobić coś inaczej, inaczej niż pokazywał tutaj pan Jan i to nie wychodzi. To musi być ta kolejność, że trzeba najpierw mieć pomysł, później trzeba ten róg wstępnie, wstępnie oszlifować.
Zacząć kleić i później dalej, dalej cały czas, aż do efektu końcowego. Mnie na przykład korciło zawsze, żeby od razu zobaczyć, jaki róg będzie miał barwę, czyli zamiast najpierw go y, y, zrobić do końca, to zacząłem od razu go polerować, y, żeby <laughs> zobaczyć te kolory, ale niestety później jak się zaczyna kleić i szlifować, to wychodzi wtedy za cienkie ścianki wychodzą na przykład i no niestety róg jest do wyrzucenia wtedy. Można poszczególne elementy, tak jak tutaj podpowiedział pan Jan na przykład, jak w tym bucie robi się wzmocnienia. W takiej typowej tabakierce robi się, o, w tym w denku się robi wzmocnienia. Pan Jan na przykład daje dwa takie wzmocnienia, a ja sobie zadecydowałem, że będę robił swoich trzy. No i to będzie taki też mój znak szczególny, rozpoznawczy, że jak ktoś chwyci taką tabakierkę, to mówi, o, no to wiadomo od kogo to jest, nie?
Może jest to ciężka praca z jednej strony, ale z drugiej strony jest bardzo relaksująca. Także podczas pracy tak naprawdę gdzieś nie odpływa się myślami, jest się w tym samym miejscu, tworzy się jakąś tam strukturę tego rogu całego i tak naprawdę no, najlepsze jest to, że po całych tych zajęciach, po tych kilku, pięciu powiedzmy godzinach jest satysfakcja, bo ma już się ten róg i można z niego faktycznie skorzystać i tak jak czy to na różnego rodzaju festynach, festiwalach mamy faktycznie mistrzów rogarstwa przy, przy swoim tam krumie powiedzmy, którzy sypią tabaki, tak ty możesz też od razu komuś nasypać i pokazać, tak, to jest, to jest moja tabakiera, sam ją wykonałem i częstuj się.
Nasi kursanci tutaj po kilku miesiącach pracy już potrafią zrobić duzę, czyli takie pudełko rogowe, już potrafią zrobić różk, czyli róg zakrzywiany, zdobiony bardzo często. Już potrafią też wykazać się własną inicjatywą i zrobić coś innego, co nie tylko to, co było zaplanowane. Potrafią zrobić no, na przykład but, czyli bucik, tabakierę w kształcie bucika. Po pierwszym kursie, który był w ubiegłym roku, Mistrza Tradycji, kilkanaście osób skończyło ten kurs. No, z tego co wiem, to kilka osób z nich na razie jeszcze nie robi, ale w przyszłości będą wiedzieli, jak się za to zabrać, z czym to się je. No i obiecują mi cały czas, że będą pracować nad rogiem, ale dopiero jak będą na emeryturze, bo tak naprawdę, musimy to też powiedzieć jasno, to jest praca dla ludzi, którzy już skończyli swoją karierę zawodową i mają więcej czasu, bo tutaj trzeba mieć troszkę więcej czasu. No ten tegoroczny kurs jest trochę skromniejszy, jeśli chodzi o zasoby ludzkie, że tak się <laughs> brzydko wyrażę. Mamy mniej kursantów, ale są oni też Są oni bardzo uzdolnieni w tym kierunku i myślę, że rogarstwo dzięki temu nie zaginie i do tych kilku rogowiarzy, rogowników na Kaszubach dołączy jeszcze kilka, kilkanaście osób po tych kursach.